Trzy wielkie bitwy, które zadecydują o naszej przyszłości i one się rozgrywają tu i teraz. Warto na nie zwrócić uwagę. Jakie to trzy wielkie bitwy, które w najbliższych dniach tak naprawdę decydować będą o tym, co się będzie działo z Polską i Polakami nie tylko przez najbliższe tygodnie i miesiące. To, co dzieje się teraz, zadecyduje o naszej przyszłości na całe lata. To trzy z pozoru niezależne od siebie wielkie konflikty. Jeden to oczywiście konflikt na Ukrainie. Ten tydzień być może będzie przynosił zasadnicze rozstrzygnięcia i porozmawiamy, na co trzeba zwrócić w tym kontekście uwagę. Kolejny wielki konflikt, o którym dzisiaj piszą także prawie wszystkie gazety i środki masowego przekazu, to zaostrzający się konflikt pomiędzy Polską a Unią Europejską. Jest jakiś powód, dla którego polski rząd, a w zasadzie przywódca polskiego rządu i państwa polskiego idzie na zaostrzający się konflikt z Brukselą. Dlaczego idzie na ten konflikt i co to dla Polski oznacza? O tym też dzisiaj porozmawiamy. I jest oczywiście trzeci konflikt, o którym będziemy na pewno rozmawiać w tym tygodniu. To będą skutki wizyty Nancy Pelosi na Tajwanie. I ten, wydawałoby się bardzo od nas geograficznie odległy konflikt pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chinami, a powiemy sobie o tym, że tak naprawdę jest to konflikt między zachodnią cywilizacją a autorytaryzmem. To też bardzo ważny trzeci element, na który chciałbym w tym tygodniu zwrócić uwagę. Zaczynamy. Zaczynamy od tej pierwszej bitwy, która odbywa się na naszych oczach, za naszą wschodnią granicą. Wszyscy się zastanawiają, czy ten tydzień nie przyniesie rozstrzygnięcia militarnego. O co chodzi? Dzisiaj z jednej strony zarówno Ukraina wydaje się być już coraz lepiej wyposażona przez wojska zachodnie, z drugiej strony także po stronie rosyjskiej jest narastające oczekiwanie jakiegoś przełomu. Do przywództwa rosyjskiego zaczyna, jak sądzę, docierać, że do rosyjskiej opinii publicznej zaczyna docierać, że coś jest z tą wojną nie halo. To już jest piąty miesiąc, a nawet jak spojrzymy na mapie, na mapę, widać, widać wyraźnie, że postępy wojsk rosyjskich są zupełnie nieadekwatne do oczekiwań. To już wszyscy wiemy, że oni mówili, że ta wojna się skończy w trzy dni. No, my mamy już, za chwilę będzie pół roku, a Rosjanie tak naprawdę poza Chersoniem nie zdobyli żadnego ważnego miasta na Ukrainie. Ponoszą coraz większe straty, a Ukraińcy okazują się coraz skuteczniejsi w obronie.
I to wielkie pytanie, które wisi przed nami, czy Ukraińcy, którzy okazali się bardzo skuteczni w obronie, okażą się równie skuteczni w ataku? To jest dzisiaj zasadnicze pytanie, na które odpowie nam sytuacja na froncie wschodnim. O tym, że to ma dla Polski kolosalne znaczenie, to akurat w Polsce nikomu nie muszę mówić. Ale teraz, dlaczego tak ważny jest atak ukraiński, czy kontratak ukraiński? My dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, gdzie on nastąpi. Tutaj jest tak szerokie pole do gry wywiadów, do gry dezinformacyjnej, że nie chciałbym udawać eksperta w tej dziedzinie, w której ekspertem nie jestem i wydaje mi się zresztą, że nawet najlepsi eksperci dzisiaj nie mogą znaleźć odpowiedzi na pytanie, gdzie na pewno, jeśli w ogóle, nastąpi w najbliższym czasie ukraińskie kontruderzenie. Ale dlaczego ono jest tak ważne? Ono jest ważne niezależnie od tego, gdzie nastąpi, gdzie będzie ten pierwszy poważny ukraiński kontratak i jak on się zakończy, no bo to jest oczywiście dla, dla takiej operacji kluczowe, ale dlaczego sama idea kontrataku ukraińskiego jest dzisiaj najważniejsza? Ponieważ ja sądzę, że ukraińskie kierownictwo i wszyscy przyjaciele Ukrainy dzisiaj najbardziej obawiają się jesiennego scenariusza, w którym Zachód będzie coraz bardziej zmęczony tą wojną. I na to wydaje się grać Putin, który z jednej strony chce zmęczyć Zachód gospodarczo, politycznie tą wojną, a z drugiej chce, strony chce dokonać jak najwięcej faktów dokonanych na terenie, który już zajął. I stąd też przygotowania do referendów na e, tych obszarach, które wydaje się okupować Władimir Putin. Dlaczego to jest dla Putina ważne? On chce mieć zalegalizowane przyłączenie jak największej części ukraińskich terytoriów do Rosji, by później móc używać argumentu, że każdy atak na to terytorium jest już atakiem na terytorium rosyjskim, e, rosyjskie, no bo zostało to te obszary wcielone do Rosji. W związku z tym, i tu proszę Państwa, poważne niebezpieczeństwo, w związku z tym zgodnie z rosyjską doktryną Putin będzie się czuł upoważniony do użycia taktycznej broni jądrowej, bo uzna, że tu jest atak na jego terytorium. To z jednej strony, to niebezpieczeństwo użycia broni jądrowej jest poważnym niebezpieczeństwem, ale z drugiej strony chyba tak naprawdę wszyscy zdają sobie sprawę, że na jesieni dojdzie do próby zawarcia jakiegoś pokoju, jakiegoś kompromisu z Rosjanami. Ukraińcy się tego obawiają, że Zachód będzie na nich w tym kierunku naciskał, że opinia publiczna na Zachodzie, mówiąc kolokwialnie, będzie pękać. I teraz zasadniczy wojenny cel dzisiaj Ukrainy, tym samym wszystkich porządnych ludzi na świecie, brzmi następująco.
Odbić od Rosjan jak najwięcej terytorium. Im dalej zajdzie ukraińska ofensywa tego lata i tej wczesnej jesieni, tym łatwiejsza będzie pozycja negocjacyjna Ukrainy, jeśli Zachód będzie na Ukrainę naciskał, że trzeba się z Rosjanami dogadać. To brutalna rzeczywistość, o której teraz mówię. Każdy z nas wolałby, żeby to się inaczej odbyło. Każdy z nas wolałby, żebyśmy w ciągu paru miesięcy zobaczyli po prostu ukraińską paradę zwycięstwa w Moskwie. Ale proszę Państwa, to jest realnie mało możliwe. To natomiast, co jest możliwe na ukraińskim froncie i to, co się będzie rozstrzygać w tym tygodniu, na co zwracam Państwa baczną uwagę, to właśnie początek długo, długo oczekiwanej ukraińskiej kontrofensywy. Ona wydaje się tym bardziej prawdopodobna, że Ukrai- Ukraińcy już dzisiaj mają nie tylko słynne HIMARSy na wyposażeniu, ale także, to są wiadomości z tej nocy, na wyposażeniu ukraińskim pojawiają się nowe rakiety, które potrafią jeszcze bardziej skutecznie dezorganizować rosyjskie tyły, bo dzisiaj ta wojna artylerii ma doprowadzić do tego, że w momencie kontruderzenia ukraińskiego Rosjanie będą po prostu poprzez ukraińskie silne i celne ataki coraz słabsi. I dzisiaj zobaczymy, jak ta rozgrywka się zakończy. Trzymajmy kciuki, by ukraińska armia, jeśli pójdzie do kontrataku, poszła jak najdalej. To jest kluczowe dla Polski. Ale oczywiście kluczowy dla Polski jest jeszcze inny, ten drugi konflikt, który, jak podają polskie media, narasta. To już dzisiaj nie jest, i mogę to powiedzieć z jakąś, co prawda, gorzką satysfakcją, to nie jest już dzisiaj tylko, jak niektórzy mówili, spin Kamińskiego, że największym problemem, który stoi przed Polską, ja mówiłem o tym od roku, są pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. Wszyscy się zastanawiali, o co w tym chodzi, czy to jest gra taktyczna ze strony Jarosława Kaczyńskiego, czy tutaj mamy do czynienia w ogóle z jakąś komedią pomyłek. Coraz bardziej, proszę Państwa, wygląda na to, że tutaj mamy do czynienia z bardzo głębokim planem politycznym. I ten plan polityczny jest tak niedobry dla Polski, że można powiedzieć, przechodzą ciarki, jak się nad tym zastanowimy. Bo dzisiaj wygląda na to, że Jarosław Kaczyński pogłębia konflikt z Unią Europejską. Nie tylko pogłębia się antyeuropejska retoryka, nie tylko oni dzisiaj z jednej strony, niektórzy politycy rządu mówią na przykład o Orbanie, a rozeszły się nasze drogi, ale inni politycy podkreślają, że Orban jest dzisiaj głównym sojusznikiem tego rządu w Europie. A przecież Orban jest nie tylko jawnym sojusznikiem Putina wewnątrz Unii Europejskiej, ale jeszcze człowiekiem, który właśnie będąc sojusznikiem Putina mówi wyraźnie, że ten kształt Unii Europejskiej, który jest dzisiaj, mu się nie podoba. I on, podobnie jak pan Salvini i inni sojusznicy Putina w Europie, chcą Unię zmieniać dokładnie tak, jak chce tego Władimir Putin. I tutaj, dlatego mówię o scenariuszu, w którym przechodzą ciarki, Zupełnie inaczej zaczynamy patrzeć, zaczynamy patrzeć na rozwalanie Krajowego Funduszu, znaczy Krajowego Planu Odbudowy przez obecny rząd. Mówię, świadome rozwalanie tego planu. To znaczy wygląda na to, że oni zupełnie świadomie dążą do zaostrzenia konfliktu z Europą, by tych pieniędzy nie wziąć. Jeden taki skutek, jak sądzę, doraźny, to jest taki, żeby się zamazała odpowiedzialność za tragiczną sytuację finansową w Polsce. Ja myślę, że tu jest pewien zamysł czysto propagandowy tu i teraz. Kaczyński nie chce tych pieniędzy, żeby się ludziom pomieszało w głowie, dlaczego kasa jest pusta. Otóż oni będą mówili, że kasa jest pusta dlatego, że Unia Europejska nie dała pieniędzy, dlatego, że oni bronią polskiej suwerenności. Wszystko to będzie kłamstwem, ale to jest być może jakaś propagandowa linia obrony. Druga linia obrony będzie oczywiście taka, że oni bronią tradycyjnych wartości przed zgniłym Zachodem. To jest zresztą taka, taki nurt, który w ten weekend wybrzmiał podczas wizyty Orbana w, wśród republikańskich, bardzo radykalnych prawicowców w Stanach Zjednoczonych. To jest w ogóle też dość mocno wpisuje się w propagandę Putina, który mówi o zgniłym Zachodzie i on mówi sam o sobie, że jest obrońcą konserwatywnych wartości. Pamiętajmy o tym, że na przykład zwierzchnik prawosławnej cerkwi rosyjskiej powiedział wyraźnie, że wojna na Ukrainie jest po to, by nie było parad równości w Doniecku. Czyli ten element bardzo takich, bardzo konserwatywnego charakteru rzekomego współczesnej Rosji jest w rosyjskiej propagandzie podkreślany. Orban to podchwytuje, mówi tak, trzeba bronić Zachodu przed zgniłymi liberałami. No i to jest bardzo niebezpieczne, bardzo niebezpieczna łączność z frazeologią czy propagandą polskiego obozu rządowego, który też krytykuje Europę dokładnie za to samo, za co krytykują Europę Orban z Putinem. I pamiętajmy o tym, że jeżeli mówimy dzisiaj o wojnie na Ukrainie, to ona ma nie tylko wymiar czysto militarny i czystego konfliktu pomiędzy Ukraińcami a Rosjanami. Ona ma, i dzięki temu cały Zachód jest tak zjednoczony za plecami Ukrainy, ona ma też wymiar bardzo wyraźny ideowego konfliktu między demokracją a wolnością i na to właśnie nakłada się ten trzeci konflikt, o którym chciałem Państwu powiedzieć, który odbywa się geograficznie bardzo daleko od nas, ale ma też wpływ na to, co dzieje się w Polsce, czyli ten konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Proszę nie dać się zwieść, że Nancy Pelosi wyjechała na Tajwan i to bardzo zdenerwowało Joe Bidena, że to była jakaś akcja nieuzgodniona z Białym Domem. Tak Amerykanie mogą mówić, ale to jest niemożliwe. To się, tego typu akcje nie mają miejsca w Stanach Zjednoczonych. Pani Nancy Pelosi jest za ważnym politykiem w Partii Demokratycznej, czyli jest polityczną sojuszniczką Joe Bidena, by ta jej bezprecedensowa wizyta, to zagranie Chińczykom na nosie, które Amerykanom, co tu dużo mówić, wyszło, było w jakimś stopniu nieuzgodnione. To jest element szerszej amerykańskiej strategii. Amerykanie, mówiąc Kolokwialnie, nie chcą popełnić błędu drugiej wojny światowej, który polegał na tym, że jednego dyktatora, czyli Adolfa Hitlera, pokonano za pomocą innego dyktatora, co dla Zachodu miało później no, kolosalnie niedobre skutki, a dla Polski skutki zgoła tragiczne. Dzisiaj Joe Biden wysłał bardzo wyraźny Stany Zjednoczone, wysłały Chińczykom bardzo wyraźny sygnał. Nie myślcie o tym, że konflikt z Rosją, że ta potężna wojna, która toczy się na wschodzie, osłabia naszą czujność względem innych dyktatorów. I ta wiadomość, że Zachód jest zdeterminowany, by nie iść na niedobre kompromisy w imię zwycięstwa nad Rosją, a to oznacza wizyta Nancy Pelosi na Tajwanie, proszę Państwa. Powtórzę. To oznacza, że Stany Zjednoczone, czyli Zachód, pod tym przywództwem nie chcą iść na zgniłe kompromisy za cenę zwycięstwa z Putinem. I to nie jest zła wiadomość dla Polski. To jest zła wiadomość natomiast zdecydowanie dla tych dyktatorów i dyktatorków na Zachodzie, którzy myśleliby, że w związku z tym, że jest wojna z Rosją, to oni będą mieli taryfę ulgową. I jak Państwo widzicie, tutaj dochodzimy do tego, że te tematy się łączą ze sobą. Łączy się ze sobą wojna Kaczyńskiego z Unią Europejską, konflikt między Tajwanem, Chińczykami a Stanami Zjednoczonymi i wreszcie konflikt między Rosją a Ukrainą. Te wszystkie konflikty, od Kaczyńskiego z Unią Europejską zaczynając na konflikcie Tajwanu, Chin i Stanów Zjednoczonych e, kończąc, te wszystkie konflikty są o to samo. One są tak naprawdę o wolność. Dlatego dzisiaj dobrze by było, żeby wszyscy Polacy, którzy uważają, uważają się za polskich patriotów, niezależnie od tego, czy w konflikcie między lewicą a prawicą zajmują takie czy inne stanowisko, wiedzieli o tym, że w interesie Polski, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy polityczne, w interesie Polski jest to, byśmy byli jednoznacznie częścią Zachodu, bo tylko tak jesteśmy silni na wschodzie. Tylko tak właśnie możemy realizować to, co jest tą linią Giedroycia, czy w jakimś sensie spuścizną wszystkich polskich prezydentów. To jest konsekwentna obecność na Zachodzie, ale być na Zachodzie to jest z jednej strony wspierać Ukrainę w, ich, w jej wojnie z Rosją, ale z drugiej strony to jest także w tym szerszym aspekcie wspierać Zachód w walce o wolność. I tutaj nie można być po dwóch stronach barykady jednocześnie. Jest jeszcze, proszę Państwa, kolejna sprawa, która w tym tygodniu, którą będziemy żyli. Ona nie jest tak istotna jak te sprawy, o których mówiliśmy, nazwijmy to geopolityczne, na początku. A to jest sprawa, która będzie rzutować na to, jak postrzegamy politykę. To jest, jak sądzę, proszę Państwa, narastający konflikt wewnątrz obozu władzy na poziomie takim taktycznym.
Ja z pewnym zdziwieniem i rozbawieniem od pewnego czasu czytam w mediach i jak bardzo PiS zaczyna się zajmować tym, kto u nich robi kampanię wyborczą. Zwróćcie uwagę, że my już mamy nazwiska zupełnie często nieznane szerszej opinii publicznej, ale z taką skrupulatnością politycy PiSu donoszą sami na siebie do mediów, kto dzisiaj odpowiada za kampanię wyborczą Jarosława Kaczyńskiego, że należy zadać sobie pytanie, a dlaczego dzisiaj politycy, część polityków PiSu jest tak zainteresowana tym, by dokładnie wszyscy wiedzieli, kto dziś odpowiada za strategię Jarosława Kaczyńskiego. Otóż, proszę Państwa, jest to najlepszy dowód na to, że ta strategia w samym PiSie jest kwestionowana. I dzisiaj mamy wielkie artykuły w mediach wypisujące, kto odpowiada za politykę Jarosława Kaczyńskiego, po to, by wewnątrz PiSu można było wyraźnie wskazać winnych za to, że jest zamiast coraz lepiej, to coraz gorzej. I ten konflikt, ja to znam z, w jakimś sensie z autopsji, bo to jest stałe w Prawie i Sprawiedliwości, żeby za błędy, które ponosi Jarosław Kaczyński, bo nie oszukujmy się, Jarosław Kaczyński prowadzi politykę PiSu i on za nią odpowiada, ale kiedy ta polityka w oczywisty sposób zaczyna zmierzać do jakiejś klęski, to żeby chronić wizerunkowo prezesa, oni już teraz będą Państwu mówili, kto odpowiada za politykę Prawa i Sprawiedliwości, po to, by ewentualnie później można było jakichś kompletnie nieznanych ludzi poświęcić e, opinii publicznej, powiedzieć, o to oni są winni za to, że notowania PiSu e, nie rosną. A proszę Państwa, za to ponosi winę wyłącznie e, prezes e, Jarosław Kaczyński, bo to on w Polsce rządzi i Prawem i Sprawiedliwością, i e, Polską. I to on, proszę Państwa, w tym rządzeniu i w tym, w tej manierze, jaką on Polsce prezentuje, no wyraźnie wygląda na to, że nie zna umiaru. Bo to, na co myślę wszyscy zwrócili uwagę w tygodniu, który za nami, to jest jednak dodanie do naszych różnych retorycznych tutaj figur, które mamy w Polsce, no kolejnej figury, która jednak dla wielu wydaje się szokująca. To znaczy Jarosław Kaczyński pozwolił w wywiadzie na to, by porównywać siebie do księdza Popiełuszki, by porównywać to, że Jarosław Kaczyński jako lider rządzący Polską twardą ręką od siedmiu lat i ponoszący bezwzględnie osobistą odpowiedzialność za to wszystko, co się w Polsce dzieje, tak, spotyka się ewidentnie z przejawami agresji i to niedobrze, nie powinien, mówię to z całą odpowiedzialnością, nie powinien się z osobistą agresją Jarosław Kaczyński spotykać, bo nikt się z nią nie powinien spotykać. No, niemniej jednak Jarosława Kaczyńskiego broni całe państwo polskie. Na straży jego stoją setki policjantów z pałkami, końmi, każdą współczesną techniką, jaką tylko wymyślono, by posiadała policja, by kogoś chronić, powtórzę Państwu, każdą z takich technik w Polsce stosuje się, by chronić Jarosława Kaczyńskiego.
Można by dyskutować, czy to dobrze, czy państwo polskie na to stać, bo jeszcze na ochronę Jarosława Kaczyńskiego potężne pieniądze wydaje przecież jego partia, ale zostawiając to wszystko na boku, Jarosław Kaczyński nie czuje się bezpieczny, to wydaje dużo pieniędzy na to, by się czuć bezpieczny. Okej. Ale poza tym wszystkim no jest jednak aspekt kompletnej niestosowności porównania przywódcy państwa, chronionego przez całą siłę tego państwa, do księdza Popiełuszki, który był ofiarą państwa, któremu się skądinąd wydawało, że jest wszechmocne, choć chwała Bogu wszechmocne nie było. Ale było na tyle złe, że mogło zabić księdza Popiełuszkę. Natomiast nie wolno porównywać własnej polityki do męczeństwa.